Zadumany Marcin Rogacewicz patrzy w przyszłość. Rozmyśla o hejterach? Widzą jedynie nasze odbicie. Marcin Rogacewicz jeszcze kilka miesięcy temu trzymał się z dala od show biznesu. Za sprawą związku z Agnieszką Kaczorowską zrobiło się o nim bardzo głośno. Razem wystąpili w Tańcu z Gwiazdami, a teraz szykują się do wspólnego spektaklu. W piątkowe popołudnie aktor dodał wpis, w którym rozmyśla o ludzkiej naturze. Uderzył w hejterów? Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, najgorętszy duet w showbiznesie. Agnieszka Kaczorowska, 33 litry, i Marcin Rogacewicz, 45 litrów, to obecnie najpopularniejsza para w polskim showbiznesie. Jeszcze do niedawna ukrywali się ze swoim uczuciem. Jedynie zdjęcia paparazzi świadczyły o tym, że łączy ich coś więcej niż tylko zawodowa relacja. Zakochani swój związek potwierdzili dopiero przed kamerami w programie Taniec z Gwiazdami. Namiętny pocałunek, jakim aktor obdarzył swoją ukochaną, nie pozostawił żadnych wątpliwości co do natury ich relacji. Chociaż Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz mówili, że chcą chronić swoją prywatność, to w materiałach zapowiadających występy postanowili zdradzić kilka tajemnic. To przed kamerą Polsatu tancerka po raz pierwszy poznała mamę aktora. Kilka dni później w odcinku rodzinnym Gwiazdor komisarza Aleksa opowiadał, że przez 12 lat nie miał kontaktu z mamą. Zakochani pokazali również, jak remontują wspólne gniazdko. Gościli również w podcaście Wojewódzki Kędzierski. Marcin Rogacewicz patrzy w przyszłość i rozmyśla. Jeszcze niedawno byli faworytami do zwycięstwa w Tańcu z Gwiazdami. Niespodziewanie pożegnali się z programem na krótko przed finałem. W mowie pożegnalnej Agnieszka opowiadała m.in. o hejcie, jaki na nich spadł. Stwierdziła również, że razem z ukochanym dalej będą tańczyć, ale już tylko dla siebie w czterech ścianach. Kilka dni później okazało się, że nie ograniczą się jedynie do prywatnych występów. Zakochani pracują bowiem nad autorskim spektaklem tanecznym, z którym ruszą w Polskę. Fani aktorskiej pary rzuciła się po bilety. Nie zabrakło jednak i krytyki. Część internautów zarzuciło im niespójność swoich wypowiedzi i czynów oraz sprzedawanie prywatności.
Kaczorowska i Rogacewicz nie przejmują się krytyką. Co więcej, aktorka ruszyła ze sprzedażą własnych perfum. Z kolei jej ukochany udał się na krótki wyjazd, podczas którego wzięło go na przemyślenia. Na Instagramie opublikował zdjęcie z nad jeziora, do którego dodał wymowny opis. Czy chciał w ten sposób dać do myślenia swoim hejterom? Patrząc w przyszłość i widząc to obłędne odbicie gór w jeziorze, zastanawiam się, jak często ludzie nie widzą nas takimi, jakimi jesteśmy naprawdę, tylko widzą jedynie nasze odbicie. Napisał aktor.